To są kwiaty agawy. Nazywa... Przyjechaliśmy na kolejne cudowne miejsce. Bernadette, uważaj! Tu są turbiny wodne i elektrownia. A my wejdziemy tym wejściem, o, zakrytym tam na górę zaraz. Zaraz wejdziemy tu na górę. To są wszystko skały wulkaniczne. Tu jest tak po prostu niesamowicie, że to się wydaje, że to jest nienormalne wszystko, co widzicie. W Europie rzadko się widzi coś takiego, zwłaszcza w Europie Północnej albo centralnej, środkowej. To są wszystko kraje południowe, to są wszystko oceany, to jest, to jest ziemia wulkaniczna.
To była też
Schodzimy.
Fantastycznie. Uh, Bernadette, zobaczcie, jakie kamienie. Bernadette, idź tam do zdjęcia. Zapraszam cię na sesję zdjęciową. To nie jest normalne. To nie jest normalne. Nie. Niewyobrażalne piękno natury. Mhm. <gasps> Wodospady.
Was verhungern jetzt? <laughs>
Słuchajcie, spójrzcie, to są agawy.
Super.
Bernadette rozmawia z rodziną, a ja pokażę wam agawy.
Bist du mit mir?
To jest kwiat agawy. Byście w ogóle nie uwierzyli, prawda?
To są kwiaty agawy. Nazywają to tutaj e, ogonami małpimi. <laughs> Musimy bardzo szybko filmować, ponieważ na ostatnim odpoczynku spóźniłyśmy się i czekali na nas, więc teraz tak szybciutko. Jesteśmy niedaleko Seixal, Seixal, takiej miejscowości. Tutaj są wodospady i kiedy bardzo mocno pada, to tu schodzi bardzo dużo wody stąd. Niesamowite. Podejdziemy do tej barierki. Bernadette, tu jest wodospad!
Look here, look to the right, looky, looky.
Teraz.
Oh no. Alles an Wasser, ja, trinkbare Wasser, it's drinkable water going down to the sea.
Anybody want to go outside, take a quick photo?
Mm.
There are days, there are two, three meters waves. Today it's not so big, but we have big waves here. Ist ein Kapelle da, sechzehnhundertvierundneunzig. sixteen ninety-four, the chapel inside the Roman the cross, the Kapelle.
A! Teraz jesteśmy w Saint Vincent, Vincent, Saint Vincent. Będziemy przechodzili, przechodzić tym starym mostem na drugą stronę. Spójrzcie, jaka skała. To jest bardzo, bardzo stary most. I bardzo, bardzo stara rzeka.
Mnóstwo miejsc do we-, do wędrowania. Mnóstwo. Widzicie kolejne, kolejne schody. Madera jest naprawdę niezrównaną wyspą dla wszystkich, którzy lubią wędrować, chodzić na dalekie, dalekie spacery. Wszystko to skały wulkaniczne. Znajdujemy się w rezerwacie przyrody. Tu jest wszystko ściśle chronione. Jesteśmy na Wielkiej Górze i patrzymy na północną część wyspy. Jesteśmy pośrodku wyspy.